Witamy na naszym kanale poświęconym duchowości i modlitwie. Dzisiaj zajmiemy się Psalmem 84, psalmem wyrażającym głęboką tęsknotę i pragnienie psalmisty za świątynią Pana. Psalm ten jest pieśnią pielgrzymkową, w której pobożne serce woła o przywilej przebywania w obecności Boga, doświadczania Jego bliskości i opieki. Psalm 84 to jeden z psalmów synów Koracha, grupy Lewitów odpowiedzialnych za opiekę nad świątynią i przewodzenie kultowi w Izraelu. Psalm ten zaliczany jest do Psalmu Syjonu i był śpiewany przez pielgrzymów do świątyni jerozolimskiej. Tęsknota psalmisty za świątynią odzwierciedla centralne miejsce kultu w życiu religijnym Izraela, gdzie obecność Boga była odczuwana w sposób szczególny w świątyni, miejscu spotkania Boga z Jego ludem. W okresie Starego Testamentu świątynia była postrzegana jako miejsce zamieszkania Boga na ziemi, święte miejsce, do którego ludzie przychodzili, aby składać ofiary, modlić się i szukać oblicza Pana. Psalm 84 odzwierciedla zatem głębokie pragnienie komunii z Bogiem, pragnienie, które wykracza poza zwykły rytuał religijny i dotyka serca wiary Izraela, poszukiwania żywej obecności Boga. Tęsknotę tę można rozumieć jako odzwierciedlenie nabożnej miłości, jaką wierni żywili do Boga, ceniąc Jego obecność ponad wszelkie inne błogosławieństwa. Ponadto psalm niesie przesłanie nadziei i pocieszenia tym, którzy na swojej drodze życia napotykają trudności i udręki. Wyrażając swą tęsknotę za domem Bożym, psalmista potwierdza także swoją wiarę w Boże zaopatrzenie i ochronę, nawet w czasach przeciwności. Psalm 84 przypomina nam, że prawdziwe miejsce odpoczynku i pokoju znajduje się w obecności Boga i że ta obecność jest największym dobrem, jakiego możemy szukać. Werset 1. Jakże urocze są Twoje przybytki, Panie zastępów. Psalm rozpoczyna się wyrazem podziwu i miłości do przybytków pańskich. Słowo kochany wskazuje na głębokie przywiązanie i pragnienie psalmisty do świątyni, w której doświadcza obecności Boga. Użycie tytułu Pan Zastępów podkreśla suwerenność i moc Boga, który panuje nad wszystkim i którego mieszkanie jest godne czci i chwały. Werset ten skłania nas do refleksji nad wartością, jaką nadajemy miejscom i momentom, w których spotykamy Boga. Tak jak psalmista tęsknił za świątynią, tak i my jesteśmy zaproszeni do tęsknoty za obecnością Boga w naszym życiu, ceniąc chwilę jedności z Nim, przybytek, jako symbol Bożej obecności, staje się dla nas miejscem schronienia, pokoju i bezpieczeństwa wierni. Werset ten podkreśla także wagę wspólnoty wiary, gdyż świątynia była nie tylko miejscem indywidualnego spotkania z Bogiem, ale także miejscem zbiorowego kultu. Psalmista wyraża piękno i wdzięk przybytku jako przestrzeni, w której lud Boży gromadzi się, aby celebrować obecność Pana.
Werset 2. Dusza moja tęskni i mdleje za dziedzińcami Pana, serce moje i ciało wołają do Boga żywego. Psalmista wyraża tutaj palące pragnienie obecności Boga, do tego stopnia, że jego dusza tęskni i słabnie. Ta głęboka tęsknota wskazuje na duchowy głód, który można zaspokoić jedynie poprzez komunię z Panem. Wołanie serca i ciała o żywego Boga sugeruje, że to pragnienie nie jest tylko duchowe, ale obejmuje całą istotę psalmisty. Werset ten ukazuje intensywność pragnienia Boga psalmisty. Nie jest to tylko pragnienie intelektualne, ale potrzeba żywotna i emocjonalna. Użycie słów serce i ciało wskazuje, że psalmista jest całkowicie zaangażowany w swoje poszukiwania Boga, pokazując, że prawdziwe wielbienie angażuje całego człowieka. Co więcej, żywy Bóg kontrastuje z martwymi bożkami czczonymi przez inne narody. Psalmista nie szuka Boga odległego i nieożywionego, ale Boga aktywnego, obecnego i potężnego w jego życiu. Rzuca nam wyzwanie, abyśmy sprawdzili intensywność naszego własnego pragnienia Boga i szukali żywej, żywej relacji z Nim. Werset 3. Nawet wróbel znalazł dom, a jaskółka ma dla siebie gniazdo, gdzie może schronić swoje pisklęta w pobliżu Twoich ołtarzy, Panie zastępów, Królu mój i Boże mój. W wersecie tym psalmista zauważa, że nawet ptaki znajdują dom w pobliżu ołtarzy Pana. Sugeruje to, że wszystkie istoty, duże i małe, znajdują schronienie w obecności Boga. Wróbel i jaskółka symbolizują tych, którzy są pokorni i nieistotni w oczach świata, ale których Bóg przyjmuje i otacza opieką. Psalmista widzi podobieństwo między ptakami budującymi gniazda na dziedzińcach świątyni, a własną duszą szukającą schronienia przed Bogiem. Tak jak ptaki znajdują schronienie i zaopatrzenie w pobliżu ołtarzy Pana, tak psalmista znajduje spokój i ochronę w bliskości Boga. To uczy nas, że niezależnie od tego, jak mali i nieistotni możemy się czuć, w obecności Boga jest dla nas miejsce. Co więcej, powtórzenie tytułu Pan Zastępów wraz z tytułem Mój Król i Mój Bóg podkreśla zażyłość i cześć, jaką psalmista darzy Boga. Uznaje Boga nie tylko za władcę wszystkiego, ale także za swojego osobistego króla i Boga, tego, który troszczy się o swoje dzieci z czułością i współczuciem. Werset 4. Błogosławieni, którzy mieszkają w Twoim domu, będą Cię nieustannie wysławiać. Psalmista oświadcza, że ci, którzy mieszkają w domu pańskim, są błogosławieni, to znaczy szczęśliwi i błogosławieni. Wyrażenie nieustannie będą wysławiać wskazuje, że ci ludzie trwają w nieustannej adoracji i wdzięczności wobec Boga.
Mieszkanie w domu pańskim nie oznacza tylko fizycznej obecności w świątyni, ale życie w ciągłej komunii z Bogiem. Werset ten przypomina nam, że prawdziwego szczęścia nie można znaleźć w rzeczach materialnych ani doczesnych osiągnięciach, ale w życiu poświęconym oddawaniu czci i służbie Bogu. Ci, którzy przebywają w obecności Boga, doświadczają radości i pokoju, które wykraczają poza ziemskie okoliczności, ponieważ są zakotwiczeni w pewności Bożej miłości i zaopatrzenia. Co więcej, ciągłe uwielbienie odzwierciedla życie pełne wdzięczności i zależności od Boga. Kiedy zdajemy sobie sprawę, że wszystko, co mamy i czym jesteśmy, pochodzi od Boga, naszą naturalną reakcją jest uwielbienie i dziękczynienie. To uczy nas, że uwielbienie nie jest czymś, co robimy tylko w określonych momentach, ale musi być stałą postawą naszego serca. Werset 5. Błogosławiony mąż, którego siła jest w Tobie i w którego sercu są jasne ścieżki. Psalmista podkreśla tutaj błogosławieństwo tych, którzy swoją siłę odnajdują w Bogu. Inaczej jest w przypadku tych, którzy polegają na własnych siłach lub na rzeczach tego świata. Prawdziwa siła pochodzi od Boga, a ścieżki tych, którzy Mu zaufali, są wygładzone, czyli Bóg ich prowadzi i pozwala stawić czoła trudnościom życiowym. Werset ten wzywa nas do zastanowienia się nad tym, gdzie szukamy siły i bezpieczeństwa. Prawdziwą błogość można znaleźć, gdy uznamy naszą zależność od Boga i pozwolimy Mu się prowadzić. Nie oznacza to, że nie będziemy stawiać czoła wyzwaniom, ale że mając Boga u swego boku, mamy siłę i mądrość niezbędną do ich pokonania. Co więcej, wzmianka o prostych ścieżkach sugeruje, że Bóg przygotowuje drogę tym, którzy Mu ufają. Usuwa przeszkody i prowadzi nas do celu, jaki ma dla naszego życia. Zachęca nas to do zaufania Bożym wskazówkom, wiedząc, że On zna ścieżkę, którą powinniśmy podążać i że jest z nami na każdym kroku. Werset 7. Idą od siły do siły. Każdy z nich na Syjonie ukazuje się przed Bogiem. Psalmista opisuje drogę wiernych jako postępującą od siły do siły. Sugeruje to ciągły wzrost wiary i zaufania do Boga, gdzie każde doświadczenie i wyzwanie, przed którym staje, jeszcze bardziej wzmacnia wierzącego. Ostatecznym celem tej podróży jest pojawienie się przed Bogiem na Syjonie, co oznacza ostateczną, pełną komunię z Panem. Werset ten uczy nas, że życie wiarą jest drogą, podczas której Bóg nas nieustannie wzmacnia. Kiedy stawiamy czoła wyzwaniom, Bóg daje nam siłę, której potrzebujemy, aby je pokonać, a każde zwycięstwo odnawia i wzmacnia naszą wiarę. Idea od siły do siły odzwierciedla ciągły rozwój duchowy, który ma miejsce, gdy chodzimy z Bogiem. Cel tej podróży, aby stanąć przed Bogiem na Syjonie, wskazuje na ostateczną nadzieję wierzących, przebywanie w pełnej obecności Boga.
Motywuje nas to do wytrwania w wierze, wiedząc, że nasze chodzenie z Bogiem zakończy się wieczną i pełną chwały komunią z Nim. Werset 10. Bo jeden dzień jest wart więcej w waszych dziedzińcach niż 1000 gdzie indziej. Wolę raczej być w drzwiach domu mojego Boga, niż mieszkać w namiotach niegodziwości. W tym wersecie psalmista wypowiada pełne mocy stwierdzenie na temat wartości Bożej obecności. Twierdzi, że jeden dzień w dziedzińcach Pana jest lepszy niż 1000 gdzie indziej. Ukazuje to głęboką wartość, jaką psalmista przypisuje komunii z Bogiem. Bycie blisko Boga, nawet jako odźwierny u drzwi świątyni, jest nieskończenie lepsze niż cieszenie się chwilowymi przyjemnościami życia w miejscach bezbożności. Werset ten podważa nasze postrzeganie wartości i priorytetu. Psalmista uznaje, że obecność Boga jest nieporównywalnie cenniejsza niż jakakolwiek przyjemność i pocieszenie, jakie może zaoferować świat. Skłania nas to do refleksji nad tym, jakie są nasze priorytety i do rozważenia najwyższej wartości, jaką jest jedność z Bogiem. Co więcej, kontrast pomiędzy dziedzińcami Pana a namiotami niegodziwości uczy nas, że prawdziwe szczęście i bezpieczeństwo można znaleźć w obecności Boga, a nie w tymczasowych i zwodniczych przyjemnościach grzechu. Psalmista wolałby zajmować najskromniejsze stanowisko w domu Bożym, niż żyć w luksusie i wygodzie z dala od Niego. Werset 11. Albowiem Pan Bóg jest słońcem i tarczą, Pan da łaskę i chwałę, nie odmówi żadnego dobra tym, którzy postępują uczciwie. Psalmista opisuje Pana jako słońce i tarczę, symbolizujące źródło światła, życia, ochrony i bezpieczeństwa. Bóg nie tylko oświetla ścieżki sprawiedliwych, ale także chroni ich przed niebezpieczeństwami. Obietnica, że Bóg obdarzy łaską i chwałą, odzwierciedla Jego łaskę i błogosławieństwa dla tych, którzy wiernie Go naśladują. Co więcej, pewność, że Bóg nie odmówi żadnego dobra tym, którzy postępują sprawiedliwie, zapewnia nas o Jego hojności i wierności. Werset ten zachęca nas do zaufania Bożemu zaopatrzeniu i ochronie. On jest naszym słońcem, które oświetla nasze ścieżki i naszą tarczą, która chroni nas przed atakami wroga. Łaska i chwała obiecywane przez Boga są oznakami Jego łaski i miłości do nas, a pewność, że nie odmówi żadnego dobra tym, którzy postępują sprawiedliwie, daje nam pewność, że będziemy żyć zgodnie z Jego wolą. Co więcej, opis Boga jako słońca i tarczy przypomina nam, że jest On zarówno naszym źródłem życia, jak i naszym obrońcą. Nie musimy się bać, ponieważ Bóg jest z nami, oświetlając naszą drogę i strzegąc nas w każdym czasie.
Werset ten zachęca nas, abyśmy dążyli do prawości i ufali, że gdy to uczynimy, Bóg zaspokoi wszystkie nasze potrzeby. Psalm 84 to hymn miłości i pragnienia Bożej obecności. Uczy nas, że prawdziwe szczęście można znaleźć w jedności z Panem i że obecność Boga jest największym dobrem, jakiego możemy szukać. Podróż życia, pełna wyzwań i błogosławieństw, prowadzi nas do głębszej relacji z Bogiem, gdzie znajdujemy siłę, ochronę i radość. Obyśmy, podobnie jak psalmista, tęsknili za domem Bożym i prowadzili życie pełne uwielbienia i wdzięczności, wiedząc, że jeden dzień w obecności Boga jest wart tysiąca gdziekolwiek indziej. Odmówmy naszą ostatnią modlitwę. Panie Boże, dziękujemy Ci za Twoją obecność w naszym życiu. Tęsknimy za Tobą i pragniemy mieszkać w Twoim domu, gdzie odnajdujemy spokój, bezpieczeństwo i radość. Niech nasze życie będzie ciągłym wyrazem chwały i uwielbienia dla Ciebie i obyśmy ufali w Twoje zaopatrzenie i ochronę w każdych okolicznościach. Pomóż nam szukać przede wszystkim Twojej obecności i postępować w sprawiedliwości przed Tobą w imieniu Jezusa. Amen.